Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę.
Cześć, witajcie. Dzisiaj na naszym stole narzędzie kolejne akumulatorowe od Ryobi z systemu OnePlus. Narzędzie do jesiennych porządków w ogrodzie, bo taka pora,
Tak, a jest to obv18.
czyli dmuchawa i odkurzacz z serii Ryobi One Plus.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Następne narzędzie, następne urządzenie firmy Ryobi. Miejmy nadzieję, że spodoba Wam się, tak jak my jesteśmy ciekawi jego zastosowania. Jak sama nazwa wskazuje, odkurzacz z dmuchawą, czyli wciągamy, czyli dmuchawa, rozgarniamy nasze liście.
Tak jest, czyli sprzątamy chodniki, podjazdy i tak dalej.
Zgadza się. Natomiast odkurzacz, zasysanie wszystkich liści, rozdrabnianie, bo także tutaj jest właśnie ta funkcja, że oprócz wciągania, to także mamy worek, do którego wpadają rozdrobnione już nasze liście.
Polecamy stosowanie dmuchawy i nieusuwanie wszystkich liści z ogrodu. Pamiętajcie, że są jeże, które muszą gdzieś przezimować, więc jakieś zostawienie kupki liści
Jakiejś małej.
tak, zawsze im to ułatwi, więc nie zbierajmy wszystkiego, mimo że mamy taką możliwość. Natomiast co odnośnie samego urządzenia? OnePlus, czyli jak wszyscy wiemy, seria 18V Ryobi, do której pasują jednakowe akumulatory, tak? Czyli do wszystkich urządzeń OnePlus mamy jeden akumulator. Prędkość.
Prędkość to jest 201 km na godzinę.
Jest to prędkość maksymalna, natomiast w dmuchu natomiast mamy możliwość regulacji.
Tak, to jest bardzo fajne, że właśnie ten podmuch cały, który odgarniamy liście w jedno miejsce, mamy możliwość regulacji, jeżeli chodzi o naszą prędkość.
Tak jest, czyli mamy dmuchanie, mamy zasysanie, czyli odkurzanie, które dodatkowo ma funkcję rozdrabniania, czyli te większe liście nam po prostu przemiela i są miałkie. Pojemność worka.
Pojemność worka to jest 45 litrów, więc sporo.
Tak jest, zwłaszcza licząc to, że rozdrabniamy jeszcze dodatkowo te większe liście. Waga samego urządzenia.
Waga samego urządzenia bez akumulatora to jest 3,7 kg.
Tak jest, dodatkowo w zestawie mamy pas transportowy oraz taki, na którym możemy zawiesić urządzenie w trakcie pracy oraz kółka, które nam ułatwiają pracę na chodnikach na przykład, żebyśmy sobie nie niszczyli dolnej części naszych rur.
Z tego, co się jeszcze orientujemy, ta wersja, którą my mamy, jest wersją bez akumulatora, więc przy zakupie tego sprzętu, jeżeli ktoś nie posiada,
Tak jest. Jest to znaczenie.
akumulatora, niestety musi się zaopatrzyć w akumulator. My do naszych testów zapewne weźmiemy 3 rodzaje akumulatorów.
Tak jest, mniejsze, większe i pewnie dziewiątkę, która jest największym i najcięższym, żeby sprawdzić sobie komfort pracy z tym najcięższym akumulatorem.
Tak.
Jeszcze tak, Romku, cena?
Cena, którą my znaleźliśmy na stronie internetowej narzędzia.pl, jest to 635 zł.
Tak jest. Więc taka jest cena tego sprzętu. Myślę, że tyle odnośnie warunków technicznych. My pokażemy Wam to z bliska i lecimy w teren.
Zapraszamy.
Zapraszam. Mamy naszą dmuchawę, dmuchawę odkurzacz, jest to zestaw -0. Dlatego my mamy przygotowane sobie do testów dwa akumulatory, naszą dziewiątkę oraz piątkę. Jak widzicie, oba akumulatory mamy w pełni naładowane. I co mamy w środku? W środku układ wygląda w ten sposób. W jednej z mniejszych kieszeni znajduje się woreczek do zbierania liści, kółka, pas do montażu, instrukcja obsługi, pierwsza część naszej rury. O, nasza dmuchawa oraz druga część, znaczy pozostałe dwie części naszej rury. Kartonu się pozbywamy. Wygląda to w ten sposób. Tutaj mamy blokady do montażu naszej rury. Przełącznik, jak widzicie, pomiędzy wydmuchem a wciąganiem. Włącznik pod ręką wraz z blokowaną regulacją, więc to jest też tak, może tak to pokażę, że jak to naciskamy, to włącznik nam się chowa, więc nie musimy ciągle trzymać tego wciśniętego. Od spodu standardowe miejsce na akumulator. Nic tu więcej do pokazania nie ma. W środku, na wirniku znajdują się, tak jak widzicie, ostrza, które szatkują nasze liście, zanim wpadną do zbiornika. My całość składamy i idziemy przetestować.
I teraz sytuacja wygląda w ten sposób. Jeśli mamy ustawione na dolną pozycję, czyli na wciąganie, jak uruchomimy, to nam wciąga, natomiast w momencie, w którym przełączymy na górną, zobaczymy w trawie. No to co? Założymy worek i odkurzamy. Przełączone mamy na odkurzanie.
Trochę żeśmy poodkurzali, trochę żeśmy podmuchali, ubyło jednej kreski z baterii. Zaraz zobaczymy, jak mocno poszatkowane są te liście. Część wciąga w całości, część rozdrabnia. Generalnie odkurzanie działa dużo gorzej niż dmuchanie.
Słuchajcie, widzieliście test dmuchawy firmy Ryobi. Sam test poprzez podmuch liści.
Czyli ta nasza typowa funkcja dmuchawy.
Tak, to jak najbardziej się sprawdza. Oczywiście można, jak widzieliście, można pracować na dwa sposoby. Jeden sposób jest taki, że podpinamy nasze szelki, zakładamy, odłączamy przykładowo sobie nasze kółka i pracujemy poprzez chwyt jednej ręki, chwyt tym i machamy w prawo, w lewo. Drugi sposób, no to wiadomo, standardowo też możemy zamontować sobie kółka i jeździć, zdmuchując nasze liście.
Tak jest. Natomiast jeśli chodzi o odkurzacz, to generalnie z odkurzaniem no tak średnio. Ja liczyłem na to, że obręb zbierania przed rurą będzie troszeczkę większy. On zbiera idealnie to, co przed tą rurą się znajduje. Więc jakby to wciąganie działa dużo słabiej niż wydmuch, co nie zmienia faktu, że można tym pracować. Natomiast chyba jedyna skuteczna technika to nie jest odkurzanie po całości, tylko po prostu zdmuchnięcie wszystkiego na jedną stronę, a następnie zebranie.
No.
I wtedy ma to jakby większy, logiczny, uzasadniony sens.
Tak, worek natomiast, tak jak widzieliście na materiale, on w pewnym momencie zachował się w ten sposób, jakby był już pełny. Niestety nie, po prostu do niego dostało się także powietrze i on po prostu się cały wypełnił. Liście, które widzieliście, niektóre liście właśnie wciąga w całości, bądź też je kruszy. Ale kruszy tylko i wyłącznie te większe liście, które uda mu się wciągnąć.
Zasadniczo, jeśli chodzi o sprzęt akumulatorowy, on jakiś bardzo ciężki nie jest. Pracuje się tym całkiem przyjemnie. Jak to pracuje, sami widzieliście.
Tak, znacie naszą opinię. Jeżeli ktoś z Was korzysta z takiej dmuchawy, tej firmy, bądź inne jakieś dmuchawy innych firm, zachęcamy serdecznie do umieszczenia pod naszym filmem komentarzy, także zdjęć filmów, jeżeli macie, podzielcie się.
Tak jest. Jest okres prac jesiennych w ogrodzie, więc myślę, że dmuchawa jest dobrym pomysłem, żeby sobie pracę ułatwić. To nie pierwsza i nie ostatnia u nas. I co? I myślę, że tym optymistycznym akcentem będziemy kończyć. Zapraszamy Was oczywiście standardowo na Facebooka, Instagrama i Twittera.
Na nasze live'y, które są co niedzielę, vlogi, które wpadają z Partyzanta w środku tygodnia.
Tak jest. Również na nasz drugi kanał, tam również sporo się dzieje. A my na dzisiaj kończymy. Pozdrawiamy Was serdecznie. Widzimy się na pewno już wkrótce. Trzymajcie się, cześć.
Cześć!